Cześć wszystkim, z tej strony Raon, a to jest Darksiders dwa. Tak, skończyliśmy sobie przed wejściem do tych drzwi. I tak. No i co? Nie będę tego przedłużał, tylko sobie tu wejdziemy. Tam widzę na wprost jakaś skrzynka. Nie wiem, czy to jest jakiś większy skarb, czy po prostu kolejna skrzynka z equipem. Tak, ale ona jest tam tak dziwnie podświetlona, tak jakby coś w niej na nas czekało, tylko tak. Eee, czy ja będę mógł tam zdo-, bo ona jest tam na dole, nie? No właśnie. Ale tutaj na bokach są te te ścianki, wiecie? O. Ja bym chciał się dostać na drugą stronę w celu sprawdzenia tamtych drzwi. Tylko wiecie co? Te drzwi pewnie... Te drzwi pewnie prowadzą do... No prowadzą nas do naszego celu. Kurczę, i teraz mam... Dobra, wiecie co? Schodzimy po tą skrzynkę. Ach, kurde. Być może jest jakieś wyjście. A jak nie ma... A jest tam jakaś ścianka, zobaczcie. Ścianka wspinaczkowa. Troszeczkę robaczków. Nowy poziom. Jak ja kocham ten kolor fioletowy, zwiastujący nam nowy kol-, nowy poziom. Otrzymujesz punkt umiejętności. No dobrze, no to ten punkt sobie wykorzystamy. Aha, właśnie. No nie, ja mam takie kosy i nawet tego nie widziałem. Bezlitosne kosy wstrząsu. Obrażenia od mrozu zero, ale obrażenia od wstrząsów osiemnaście szans. Nie no kurczę. Jak można takiego czegoś nie założyć? Znaczy można, bo ja na przykład nie wiedziałem. Wolne, wolne to nie. Tu jest coś ciekawego, ale nie aż tak, żebym tego zakładał. Nie no kurczę. Kupiłem ostatnio sobie w sklepach najlepsze jakie były te, te rzeczy, wiecie? No tu mnie troszeczkę te doświadczenie, że tam zero jest, to mnie trochę boli, bo jednak te doświadczenie tam wolno idzie, a mi by się przydało.
Dobrze, ale tak, rozdajmy sobie ten punkt. Aha, i szłem teraz w drugą stronę, wiecie? Wrogowie trafieni cięciem znikąd mogą stanąć w płomieniach. Zadaje czterdzieści sześć punktów obrażeń co pół sekundy, czas trwania pięć sekund, dwadzieścia pięć procent szansy podpalenia. No i co o tym myślicie? Czy to jest dobry wybór? Bo w tym drzewku ja już nie widzę dla siebie żadnych skilli. Tam, gdzie są te gule. Wiecie, te kruki, się wkurzę, to po prostu sprzedam, znaczy kupię sobie od tego Vulgrima tą księgę do resetu skilli i rozdam to jeszcze na raz na nowo. Bo jak ja mam tego i tak w ogóle nie używam, a szkoda mi punktów. Ale dobra, spopielenie, biorę to i tu mamy tak, podczas wrogowie trafieni spowolnieni. No fajnie, fajnie. Tylko i to, i to będzie można, tak? Że staną w płomieniach i zostaną spowolnieni. To będzie dwa razy tutaj, bezkresna furia. Aha, to jest gniew, e, szybsza regeneracja. Żniwo. Śmierć przywołuje swe prawdziwe oblicz wcielenie. Dobra, to nas na razie nie obchodzi. Tak, skrzynka jest wzięta. Tędy chyba wejdziemy sobie. Dobra, nie było tak strasznie. Myślałem, że będę musiał jakoś naokoło iść. No i dobrze. Tu zeskoku, zeskoczymy sobie. I kolejne pomieszczenie. Ja pierdzielę, wiecie co? Trzeba mieć łeb jednak, żeby wymyślić taki kurde dungeon i się samemu w nim nie pogubić. To naprawdę szacunek dla ludzi, którzy tworzą te gry, bo jednak troszeczkę trzeba mieć pojęcie o tym. Aha, i tak, to jest chyba nasza otchłań, o tej co mówiłem. To schodzi tam na dół do tego piętra, tak mi się zdaje, ale coś tu chyba trzeba uruchomić. Tak mi się zdaje, że to jest że ten pokój jest połączony po prostu, tylko jesteśmy na wyższym piętrze. Tam widzę na górze nasze chwytaki. To teraz od czego zacząć? E, dobra. Teraz tak. Tutaj jest jakieś przejście, tylko czy tam naprawdę się nie dostaniemy jakoś na górę? Wychodzi na to, że nie, że nie bardzo, że trzeba chyba użyć tego wejścia tutaj. Jak ja lubię otwierać te drzwi. Wiecie co, chyba dobrze idziemy. Skoro są przeciwnicy, no to musi być dobre, dobrze, dobre, no dobre, no i nie wiem co powiedzieć nawet. To musi być nasz cel, o, tak to powiem, chociaż bez sensu trochę. No, no, nie ten przycisk. I w drugą, tak jest, pięknie. Tutaj oczywiście, o, tutaj na ściankę.
I w bok. No i fajnie, jesteśmy na górze. Wszystko pięknie, ładnie, ale... Ale co dalej? Tu jest jakaś platforma. Aha, to uruchamia nam. I tu jest dźwignia, dobra, dobrze wiedzieć. Czyli tak, na pewno to się zamknie, jak z tego zeskoczymy. Tak jest, czyli trzeba rozdzieracza użyć. Tam jest skrzynka, niestety ta skrzynka jest za tymi takimi kratami. Dobra, wezmę sobie duszę, postawię jak najbliżej tego, żebym tam sięgnął do tego, tego, wiecie do czego. No, do tej dźwigni. Dobra, ty se stań tu. Zmieńmy na naszą drugą formę. No i zaczniemy sobie przechodzić tą ściankę śmierci. Dobra, fajnie, bez problemu. To pewnie otworzy skrzynkę nam, tak? Nie, co innego. Ale też w tym kierunku. Dobra, ten dźwięk oznacza, że ukończyliśmy tak jakby wszystko dobrze w tym pomieszczeniu jest zrobione. Tak mi się zdaje, że to do tego jest właśnie. Teraz patrzę. Nie no, po co ja mam się męczyć? Po prostu. I jesteśmy na miejscu. Tak. Skrzynka jest zamknięta. Jakoś ją na pewno można uruchomić. Yy, znaczy te drzwi. No ale dobrze, ja się nie będę tym zajmował teraz. Tylko tutaj. Aha, dobra, jesteśmy w dobrym miejscu. Jesteśmy teraz troszeczkę wyżej. Tutaj nic. Tam, tu nie, tutaj nic nie ma. Tutaj widziałem, to jest. Dobra. Dobra, co teraz? Co teraz? To jest uruchom... Aha, dobra. Wszystko... Aha, tu jest to. Tam są bomby. Dobra. Oczywiście to jest zatkane przez ten kamień. Gdzieś musi być nasza bombka. Czy tam przeskoczę nad tym, nad górą? Powinienem. Tam widzę chyba są dwie dźwignie. Dobra, wiecie co? Jak nie spróbujemy, to nie będziemy wiedzieć. Tylko że jednak się nie da. To, to trzeba jakoś jeszcze utworzyć. Dobrze, dobrze. Chwila, chwila. Tam jest... Aha, stamtąd przyszliśmy. Tu jest coś jeszcze. Tam powinniśmy przeskoczyć. Tak mi się zdaje. Zobaczę jeszcze drugą stronę. Aha, a tam to nas obchodzi dopiero na końcu. Czyli tak, zostało nam tutaj chyba, nie? Tak myślę.
Tak, wiecie co? Nie ma co się zast... Wow! No kurczę, jak tak można, no? I zleciałem na sam dół i teraz znowu muszę iść tam. Ja pierdzielę. Wiecie co, źle zrobiłem, bo powinienem postawić sobie ten kamień na górze. W razie jakbym spadł, to bym se wrócił do mojej formy. A teraz muszę zapieprzać na górę, chyba że tam było jakieś wejście, ale wątpię w to. Po to tutaj szliśmy, żebyśmy to wszystko odkryli. No i teraz się męcz z powrotem. A wy musicie to jeszcze raz oglądać przez to. Przez moją głupotę. Dobra, tutaj już nic nie muszę uruchamiać. Po prostu idź i otwórz te drzwi. Zrobię tak, jak mówiłem właśnie. Stworzę sobie tą drugą formę, żeby w razie wypadku, tylko tak, ja chcę tam się na środek udać. Teraz się boję, że tutaj nie... O nie, dobra, stąd to uda się tak. No i dobra, tu sobie postawimy tą formę. W razie jakbym spadł, to wrócę do niej. No, ale teraz się udało. Dobra, jesteśmy do, w dobrym miejscu chyba. <laughs> Tak, zajebiście. Tylko teraz to się otwiera, nie? Czy nie? Chyba nie mogę otworzyć w tej formie. <laughs> Ja pierdzielę, ludzie. Czyli jednak nic z tego. Yy, dobrze. Nie to. Dobra, ale będę próbował o tak. Tak jest bezpieczniej niż skakać. Yy, chwila, chwila. Czy ja w dobrą stronę w ogóle skoczyłem? Nie. Nie, nie w dobrą. Yy, Okej, stamtąd przyszedł, przyszliśmy. Tam jest to. Hmm. Kurczę, tu jest jakieś... Ja nie mogę, no. Wiecie co? Aha, to mogę <laughs> przekręcać. Tylko nie mogę użyć bombek. To było tam, nie? Dobra, no i teraz możemy sobie tam pójść. O Boże, Boże, no nieraz są tak... No są proste zagadki, tylko po prostu człowiek za bardzo myśli, że są ciężkie. A wychodzi później, że najprostsze rozwiązanie jest najlepsze. Ty kim jesteś? Ja już z tobą chyba walczyłem raz. Eee, dobra, nie to. Ja chcę wezwać. Co jest?
Dobra, wy, wy, wy to... Czemu ja z tych rękawic nie walę? One chyba szybciej, szybciej rozwalają. Poszedł? Tak, ale oczywiście... Ja pierdzielę, jeszcze dwa komary. Dobra, poradzimy sobie. Skarabeusz. Wow. Ktoś ty taki? Nie tego, dobra. Wal. <laughs> Gdzie jest ten drugi? Czy on kurde padł? On padł. Oż ty. Dobra, już zdycha, zdycha, zdycha. Dawaj, dawaj, dawaj. Padaj, padaj. No, wypadł. Wypadł z gry. Buciki sobie wezmę. Dobra, mamy dostęp do bomby, bomb, kurde, do bombki. Do bombki, tak jest. Tylko tutaj jeszcze coś było. Kosy. Dobra, dawaj tą bombkę. Wysadźmy to. Tu coś musi być. Na górę wejście. Dobra. Bez zbędnego pieprzenia idziemy zobaczyć, co tam na górze jest. I tak, po suficie, troszeczkę po ścianie, no i jesteśmy na górze. Teraz tak, tam są przeskoki jakieś. Tutaj coś jest. No tu jest skrzynka. O, proszę. W tej skrzynce na bank jest klucz. Tak jest, pięknie, dobrze. Mamy szkieletowy klucz. Możemy wracać tam na dół, ale najpierw, zanim wrócimy, weźmiemy sobie jeszcze tą skrzynkę. Czekajcie, ja wezmę stąd. O, tak. No i jesteś nasza. Tak, equip tam był. A teraz tak. Aha, bo tu są urwane te, to wszystko jest pourywane. No ale dobrze. Yy, wracamy z powrotem, bo mamy już dostęp do klucza i możemy się zająć yy, tymi drugimi drzwiami.
Dobra, to jest tutaj, nie? Aj kurczę, co ty robisz? Co ty robisz? Znaczy, co ja robię, bo nie ten przycisk wziąłem. Patrzcie, no muszę na to stanąć, żebym nie spadł. Chociaż... O, dobra, jest. Eee, tak. Aha, tam nic nie blokuje. Znaczy, tam to nawet wejdziemy normalnie po ścianie, jakby nam się nie udało. Znaczy, bo tam i tak musimy wejść po ścianie, bo nie ma żadnego chwytaka. To nie, w drugą. Tutaj jeszcze. A nie, po co ja to robię? Ja pierdzielę. Wiecie co? Czasem sam siebie zadziwiam swoją głupotą. Przecież kurczę, tutaj nie ma żadnego tego cypla do tej latarni. No i jesteśmy. Okej. Dobra, <laughs> na kolejny, kolejny room. I kolejne zagadki nas czekają. Dobra, tu możemy sobie wejść i przejść po ściance. Jak pięknie, jak ładnie. I tak, tutaj, pyk. I jesteśmy na drugiej stronie. Dobrze, to już mamy z głowy. Zaliczone. Teraz tak. Yy, ho, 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 tu jest wejście. Tam w bok. No i co teraz? Tutaj. Na drugą. Szybko. I tak jest, tak jest. Tylko coś mi tutaj... Chyba że to jest tylko do powrotu. Zaraz zobaczę sobie, wiecie? Wiecie, to jest chyba tak. To jest, żebyśmy mogli, e, mieli drogę powrotną. A my idziemy tutaj. Tu mnie obchodzi to, a nie tam droga powrotna. Tym będziemy się później zajmować. Fajnie, fajnie. Jesteśmy tu, tylko teraz tak. Wszystko pięknie, ładnie, ale <laughs> czegoś zapomnieliśmy chyba. Chociaż nie, czekajcie, tu jest jeszcze zejście. Aha, tu możemy nasz rozdzieracz dusz użyć. No dobra, to jedno nam bierze, nie? A drugie co otwiera? W ten sposób. No dobra, czyli użyjemy tak. Eee, tu postawimy sobie tą kamienną formę. Tu postawimy tą drugą formę. A tutaj trzecią formą się zajmiemy tam. Tym, co pozostało. To musimy przesunąć. Kurczę, teraz nie wiem, czy tu mam to wysunąć. Nie, tutaj to nie. Po co tu? Tutaj coś z tym trzeba zrobić, nie? Chyba że wiecie, czekajcie. Eee, chwila, chwila, chwila. Bo tutaj co nam to da? Nic to nam nie da, nie?
Że ja... Czekajcie, nie, nie. Dobra. Tu się otwierają te drzwi. Okej, okej, okej. Czyli tak. Na pewno podest jest po to, żebyśmy tam naszą formę kamienną mogli przesunąć tutaj. E, dobra. <laughs> Kurczę, no. Dobra, po, poczekaj, pomału, pomału. E, to otwiera, to tym się zajmiemy później. Najpierw trzeba się zająć tą formą. Teraz tak. E, dwie... Dobra, wiecie co? Muszę jeszcze coś innego zrobić. E, tak, druga forma. Które drzwi się zamkną, bo nie wiem. Te się zamkną, ok. Czyli... E, tak. Kamienna by się przydała najpierw z tej strony, mi się zdaje. Dobra. Wszystko pięknie, ja, pięknie jest. Teraz tak. No i tak, jesteśmy tutaj, nie? E, źle. Źle to robię, kurczę, no źle. Wiem już, jak to mam zrobić. To muszę najpierw wyprowadzić tu z powrotem. Kurczę, niby to jest takie proste, ale <laughs> idzie się tutaj zgubić, wiecie? To musimy tutaj wyprowadzić. Dobra, puść to. Tu postawimy sobie tą formę. No, pomału będziemy ją tam przetaczać, tylko teraz tak. Aha, najpierw właśnie, najpierw postaw tą formę. Okej, jest. Jedna jest. Teraz w dół. I tak. To tutaj otwierało, prawda? Dobra, druga dusza. Dobra, teraz to mogę przetoczyć do środka. O to chodziło. Przecież to jest tak proste, że nie wiem, nad czym ja się tu głowiłem. Teraz wystarczy dru... Aha, dobra. Tą duszę sobie zostawimy tu. A teraz drugą duszą przejdźmy tu. No i zobaczcie, no. Nad czym tu kurczę myśleć? Jak to o to chodziło tu, no. Ech, kurczę, życie, życie. Tylko teraz tak, <laughs> jeszcze się coś zastanawiam. Dobra, jak już mamy tą duszę tu po tej stronie. E, tak. Postawię sobie tu posąg jeszcze i muszę zobaczyć, czy po prostu otworzę to. Nie otworzę, no właśnie. I tutaj się pojawia drugi problem. E, co ja mam zrobić, żeby...
Czy po prostu wystarczy ten... Nie no, co to? To nie da tu nic, nie? A nie, da! Okej, to nie, nie było pytania. Fajnie, jesteśmy po drugiej stronie, gdzie mamy dostęp do tych bombek. W końcu będziemy mogli wysadzić na górze ten kamień. A, kurczę, no jest trochę główkowania, jest, jest, naprawdę. To trzeba przyznać. Fajnie jakbym stąd dorzucił, wiecie, to bym miał kłopot z głowy. O, pięknie. Idealo, idealo. Okej, zobaczmy teraz, co ta dźwignia nam tu uruchomi, bo chyba o tą dźwignię się rozchodziło cały czas. No, pokazujcie, pokazujcie, o co tu chodzi. Aha, na dół. Zjedziemy prawdopodobnie tam jeszcze niżej. Właśnie do tej pierwszej naszej, pierwszego naszego pokoju. Ale dobra, ja się już zamykam, bo chcę zobaczyć, co tutaj będzie. No dobra, aha. Chodziło o to, że przesunęliśmy nasz posąg. Tylko teraz tak. Z tej strony można to uruchomić. Tylko z tej? Chyba tylko z tej. Chyba że tam, gdzie był, czekajcie. O tu. Tak, to te jedyne drzwi, które były zamknięte tu. Ale dobrze, kochani, <laughs> ha, w tym miejscu sobie zakończymy ten odcinek. Ja się z wami żegnam. Zapraszam na kolejny, a w kolejnym pewnie będzie się coś ciekawego działo, <laughs> bo te drzwi są chyba naszą końcówką tego miasta. Tak mi się wydaje. Dobra, na razie, cześć!